Zróbcie ze mną przepyszną sałatkę, surówkę z pieczonymi buraczkami. Idealna do każdego obiadu, ale sama również pyszna. Polecam. Upiekłam buraczki. Zawsze piekę ich więcej i mam. Do tego przepisu potrzebujemy 2 buraczki. Upieczone buraki musimy najpierw obrać i na chwilę odstawić. W międzyczasie białą kapustę szatkuję drobno, dosłownie kawałek, nawet nie ćwiartkę. Następnie solę i zgniatam dłonią. Odstawiam dosłownie na 5-10 minut. Po tym czasie dodaję pokrojoną cienko czerwoną cebulę, połówkę. Dodaję malutką puszkę kukurydzy i malutką puszkę groszku. Dodaję również pokrojone w cienkie paseczki 2 upieczone buraki. 2 pokrojone nieduże kawałki ogórki kiszone, pół czerwonej papryki, jedną marchewkę na wiórka. Do tego łyżkę jogurtu, 2 łyżki majonezu, łyżeczkę taką czupatą francuskiej musztardy, łyżeczkę miodu, no i oczywiście sporo soli. Mieszam wszystko. Od razu robi się pięknie różowa. Na koniec po wymieszaniu dodaję jeszcze kilka kropli octu 10% lub jabłkowego. Mieszam i teraz będzie idealnie. Jest naprawdę pyszna. Nie mogłam się nią najeść. Spróbujcie koniecznie. Smacznego!